Dzień dobry, Magda Politowska, firma Terum. Nasza firma zajmuje się montażem, sprzedażą i serwisem stolarki otworowej. Obsługujemy klientów indywidualnych będących w trakcie budowy domu jednorodzinnego lub wymiany stolarki.
Firma Interno. My zajmujemy się sprzedażą, montażem podłóg drewnianych, laminowanych, winylowych. Także sprzedajemy, montujemy drzwi wewnątrzlokalowe, a także tarasy. Wyróżniamy się na, na rynku tak naprawdę doświadczeniem, wieloma takimi pozytywnymi aspektami w stronę klienta, jak magazynowanie towaru do czasu montażu, przyjazne, że tak powiem, terminy montażu, nie gdzieś tam pół roku, rok w przód, ale, ale nawet jeżeli klient potrzebuje mieć podłogę zamontowaną w kilka tygodni, to również takim wyzwaniom sprostu-, jesteśmy w stanie sprostać.
Jestem Mariusz Murawski, prowadzę sklep internetowy pod adresem Wall Not For All. Zapraszam wszystkich do y, zobaczenia naszych produktów y, na stronie internetowej, w naszym sklepie. Y, A tutaj na targach możecie Państwo podejść, porozmawiać, zobaczyć projekty, które robimy indywidualnie. To na przykład są wzory rysowane przez nas, y, produkty do hoteli, do restauracji z atestami. Projektujemy tapety na zamówienie, yy, wykorzystujemy naszą fotografię, yy, bardzo mocno inspirujemy się tym, co pokazuje nam klient, yy, czego oczekuje, zmieniamy kolorystykę wzorów, dostosowujemy ją pod yy, indywidualne zamówienie tak naprawdę naszego klienta.
Zakładamy e, i pielęgnujemy ogrody, ogródki, tarasy, balkony oraz tereny zieleni. E, Prowadzimy również sprzedaż roślin ozdobnych i owocowych oraz e, drobnych artykułów ogrodniczych w Toruniu przy ulicy Nieszawskiej sześć.
Witam, dzień dobry, Mariusz Bylski, firma Legno. Istniejemy na rynku już kilkanaście lat, pod nazwą firmy Legno około sześciu. Prężnie działamy na rynku toruńskim, ale nie tylko, nie zamykamy się na nasze województwo, jeździmy też do, do klientów e, oddalonych nawet o kilkaset kilometrów. Wykonujemy tarasy e, różnego typu i z drewna, i z materiałów kompozytowych, nowoczesnych, nowej trzeciej generacji już nawet w tej chwili wchodzą. Wykonujemy także architekturę ogrodową, pergole, różnego typu ścianki, zabudowy.
Emilia Jezna, Hiemar Meble. Zajmujemy się kompleksowym wyposażeniem wnętrz. Natomiast naszym oczkiem w głowie na pewno są meble twarde, zabudowy kuchenne, jakieś fajne szafy, łazienki. Skupiamy się głównie na klientach indywidualnych, natomiast zajmujemy się również loka- lokalami przemysłowymi, budynkami użyteczności na przykład publicznej.
Dzień dobry, Rafał Urbański, firma Purizoler, termo i hydroizolacje. Specjalizujemy się w ociepleniu domów jednorodzinnych przy zastosowaniu specjalistycznych metod termoizolacyjnych. Jest to piana poliuretanowa, wdmuchiwane wełny granulowane, celulozowe i mineralne oraz skalne. Wykonujemy również zbrojone membrany hydroizolacyjne na powłokach papowych obiektów istniejących i z problemami nieszczelności dachu.